Dzień dobry. ósmego kwietnia, czwartek, godzina dziewiętnasta czterdzieści pięć. Jeśli czekałeś na dziewiętnastą trzydzieści, to wybacz, że cię nie poinformowałem. Nie wiedziałem, jak to zrobić. Natomiast postanowiłem, ponieważ to nasze dopiero drugie spotkanie z tego e, cyklu Ważne Wiadomości, postanowiłem przesunąć je w czasie o piętnaście minut. Obserwowałem wasze komentarze, jak również pragnę i bardzo mocno pragnę przeprosić tutaj z tego miejsca mojego przyjaciela Zbyszka, który nadaje o dziewiętnastej trzydzieści codziennie od X czasu. Ja po prostu nie chcę nadawać w tym samym czasie, co moi przyjaciele nadają, dlatego przesuwamy nasze spotkania piętnastominutowe, Ważne Wiadomości o piętnaście minut. Jeszcze dobrze żeśmy się nie wkręcili, jeszcze dobrze nie zaczęliśmy, także będziemy codziennie nadawać o dziewiętnastej czterdzieści pięć. Tuż po nadawaniu Zbyszka Bańkowskiego, on na swoim kanale nadaje cudowne wiadomości, przekazuje o dziewiętnastej trzydzieści, także my tutaj o dziewiętnastej czterdzieści pięć będziemy się spotykać przez parę dni dosłownie na różnych kanałach, Odmładzania na surowo, na Facebooku, na YouTubie, jak również na grupie Suweren w czasach próby. Natomiast prawdopodobnie już od jedenastego kwietnia będziemy nadawać tylko i wyłącznie na YouTubie, na Suweren w czasach próby, jak również na grupie wsparcia Suweren w czasach próby na Facebooku. Także wszystko jeszcze w dopracowaniu, wszystko będziemy tutaj em, dopracowywać, żeby szło nam jak najlepiej. Spotkania krótkie, łatwe i przyjemne. Po co się spotykamy? Po to, żebyś mógł ustosunkować się troszeczkę inaczej do wiadomości, które są ci przekazywane. Suweren w czasach próby powstał po to, żeby cię wspierać w tym najtrudniejszym czasie dla ludzkości w ostatnich, yy, nie wiem, dziesiąt, dziesiątkach lat tak naprawdę. Na pewno jest to największe wyzwanie dla naszego pokolenia i potrzebujemy po prostu przedstawić alternatywę dla tych wszystkich mediów, które gdzieś tam przebijają się w pierwszej kolejności do twojej głowy, po to, żebyś miał wybór. Na co się zdecydujesz, sam podejmiesz decyzję. Ja nie jestem od tego, żeby podejmować te decyzje za ciebie. Jedno jest pewne. Jeśli będziesz z nami, to otrzymasz mnóstwo pozytywnych wiadomości. Jak poczytasz komentarze chociażby pod wczorajszym spotkaniem naszym, wiele osób napisało: Mariusz, cieszę się, że jesteś, dajesz motywację, znowu powróciła radość, znowu będziemy działać, e, czuję się silniejszy, mocniejszy. E, naprawdę są cudowne komentarze, także dziękuję za nie wszystkie. Ta forma ma być zupełnie inna niż nasze spotkania codzienne, które, na których rozmawiamy o zdrowiu. Ta forma to jest przekazanie alternatywnych wiadomości w stosunku do wielkiego resetu, który w tym momencie następuje. Dzisiaj temat i tytuł, jaki zapodałem, to jest Ręce, ręce precz od moich dzieci. Ręce precz od moich dzieci.
Ponieważ to jest bardzo ważne, co dzisiaj przekażę. Mam nadzieję, że to przekażesz innym i będziemy mogli zadziałać. Natomiast zaczniemy od tego, czego nie przekazałem wczoraj. W tych emocjach nie podałem tematu numer cztery, czyli nie pokazałem, w jaki sposób bawi się Teksas w momencie, kiedy na całym świecie są obostrzenia. Teksas jest otwarty od miesiąca czasu i od miesiąca czasu funkcjonuje praktycznie normalnie. Także zobaczmy, jak działa Teksas. Już pokazujemy. Mamy tutaj film z wydarzenia, które odbyło się dwa dni temu w Teksasie. Jest to wydarzenie na stadionie, gdzie to odbyła się pierwsza gra Texas Rangers od czasów wy- wybuchu chińskiego potopu. Na stadionie prawie czy ponad czterdzieści tysięcy osób. Nie ma to już znaczenia, czy to było trzydzieści dziewięć czy czterdzieści jeden. Ważne jest to, że było po prostu Giżycko. Miasto wielkości Giżycka było na stadionie i oglądało mecz. Wszystko powinno wyglądać w ten sposób zawsze. Nikt nie powinien nam tego odbierać, ponieważ sami to stworzyliśmy, sami to zbudowaliśmy. Nikt po-, nie powinien nam tego odebrać i nie powinno to zniknąć, ale ja wam nie pokazuję tego, ponieważ jeszcze się uczę. Już wam zaraz za momencik pokażę. Jeszcze raz cofnę. Jeszcze raz cofnę tutaj filmik. E, jeszcze cofniemy się tutaj, bo ja wam nie, nie zmniejszyłem swojego ekranu, żeby wam to pokazać. Także już wam pokazuję, za momencik, jeszcze chwilkę mi dajcie. Zacznijmy od tego właśnie, że będziemy tu przechwytywać obraz i tutaj wkleimy nam filmik właśnie z tego wydarzenia. Także tutaj mamy Texas Rangers na ekranie, stadion, który dwa dni temu właśnie mieścił kibiców. Kibice, niektórzy przyszli w szmatach, nie wiadomo po co, niektórzy gdzieś tam chcieli zachowywać dystans, natomiast to wszystko gdzieś tam wraca do normy w takim Teksasie. Jest kilka stanów w Stanach Zjednoczonych, które doszły do wniosku, że działania rządu, nie rządu Stanów Zjednoczonych są im nie na rękę. Stany Zjednoczone są taką, taką Unią Europejską z różnymi prawami. W Stanach Zjednoczonych taki Teksas na przykład ma inne prawa niż Kalifornia czy, czy Illinois. Po prostu każdy stan rządzi się swoimi prawami, ma swojego gubernatora, tak jakby swojego prezydenta, swoje prawa i swoje obostrzenia. Także w Teksasie doszli do wniosku, że zamykanie wszystkiego na spust, noszenie szmat na twarzy nie ma żadnego sensu, niczego przed nikim, nie, znaczy nas nie chroni przed niczym, bo nie ma tak naprawdę przed czym nas chronić. No i ludzie pomału wracają do życia. Wiadomo, że niektóre miejsca jeszcze nie będą funkcjonować tak jak wcześniej. Wiele miejsc niestety zbankrutowało, padło. Potrzeba było, tak jak widzisz tutaj na filmie, stworzyć własne miejsca do przygotowania sobie jedzenia, jakiegoś grillowania i tak dalej, bo tych budek tam po prostu już nie ma. One funkcjonowały sobie dużo wcześniej. Teraz po prostu ludzie organizują to sobie sami.
i sami oglądali po prostu mecz czterdzieści tysięcy osób na stadionie. Warto by było to gdzieś tam przekazać swoim znajomym i po prostu pokazać im, że świat może wyglądać inaczej, że wcale nie trzeba się tego wszystkiego bać. To tyle w nawiązaniu do tematu wczorajszego, a teraz em, skupmy się na temacie dzisiejszym, czyli ręce precz od moich dzieci. Zacznijmy od tego, że dwa dni temu, szóstego kwietnia, pojawiła się informacja, e, Niedzielski, w wakacje będziemy szczepili chętne dzieci. Jest warunek. Jak to jest skonstruowane? Cały czas media, które są na polecenie nierządzących, sterowane informacją, cały czas manipulują naszą głową. Cały czas manipulują naszą głową. Taki nieuważny obserwator nie zwraca uwagi na szczegóły. Ja chcę dzisiaj twoją uwagę zwrócić właśnie na te szczegóły, żebyś wiedział, jak się tobą po prostu manipuluje. Niedzielski, w wakacje będziemy szczepili chętne dzieci. Oczywiście nie powie ci wprost, że wszystkie dzieci w pewnym momencie my chcemy wyszczepić. Powie ci, że dajemy ci prawo wyboru. Żadnego prawa wyboru tutaj tak naprawdę nie ma, ale jest warunek. Dlaczego takie sformułowanie się pojawia? Żeby wytworzyć pewny, pewien niepokój u osób, które się w pierwszej kolejności chciałyby ustawić. Żeby dać im dodatkowy argument do tego, żeby one na pewno ustawiły się w kolejce. Żeby ten warunek y, y, spełnić, po prostu stawia się takie warunki, żeby dane osoby po prostu czuły napięcie. Tak, muszę spełnić te warunki, muszę na pewno y, być zaszczepiony jako pierwsze. To, co jest ważne, ta informacja na temat Pfizera i producenta szczepionki, na temat tego, że zostało przeprowadzone badanie na dzieciach w wieku dwanaście piętnaście, pokazała się jakiś tydzień temu. Natomiast już teraz została oczywiście podchwycona przez nierządzącego Niedzielskiego. Producent szczepionki na COVID dziewiętnaście ogłosił pod koniec marca, że preparat jest bezpieczny dla dzieci w wieku od dwunastu do piętnastu lat. Co więcej, w tej grupie ma ona sto procent skuteczności. Minister zdrowia Adam Niedzielski powiedział, że szczepienie dzieci na COVID dziewiętnaście możliwe będzie już w wakacje. Coś niesamowitego. W Polsce trwa wyszczepianie społeczeństwa. Obecnie na szczepienie rejestrować mogą się osoby w przedziale wiekowym czterdzieści do pięćdziesięciu dziewięciu lat. czterdziestolatkowie będą mogli zaszczepić się przeciwko COVID dziewiętnaście w maju. Niesamowite. Nieoczekiwanie do Narodowego Programu Szczepień włączone mogą zostać także dzieci. Mogą, zobacz, nieoczekiwanie, jakby niezaplanowane. A to za sprawą obie- obiecujących wyników badań przedstawionych przez Pfizera. Producent szczepionki na COVID dziewiętnaście ogłosił, że jest ona nie tylko bezpieczna, uwaga, ale również wysoce skuteczna u dzieci między dwunastym a piętnastym rokiem życia. W badanej grupie preparat Pfizera wykazał sto procent skuteczności. Coś niesamowitego. Za momencik pokażę Ci dane, jak to COVID w ogóle nie zagraża dzieciom i jest sto procent bezpieczeństwa dla dzieci. No to się nie dziwię, że jakaś tam mieszanka y, daje sto procent skuteczności w przypadku dzieci, no bo dzieci nie chorują po prostu na tą chorobę.
W badanej grupie preparat Pfizera wykazał sto procent skuteczności. Wyniki badań oczywiście skomentował dla Radia Z Adam Niedzielski. Minister od chorób zapowiedział, że szczepienia dzieci możliwe będą na wakacje. Mamy rzeczywiście bardzo optymistyczne informacje, coś niesamowitego, że są prawdziwe badania, przepraszam, prowadzone badania, które mają już pozytywne wyniki w grupie wiekowej dwanaście i piętnaście do piętnastu. Jeśli dobrze pójdzie, to myślę, że na wakacje będziemy szczepili dzieci. Jeśli dobrze pójdzie, przecież to wszystko jest zaplanowane, bo szczepionek na pewno nie zabraknie. Niemożliwe! Nagle szczepionek jest wystarczająco. To co się stało, panie ministrze od chorób, że przez ostatnie miesiące szczuł pan po prostu dorosłych ludzi, nieświadomych tego szczucia, i mówił pan, że zabraknie im szczepionek, że brakuje szczepionek, że nie dostarczają tyle, co trzeba, że trzeba gdzieś kupować szczepionki w Chinach i gdzieś tam po prostu brakuje szczepionek, a tu nagle się okazuje, że szczepionek nie zabraknie. Cały czas manipulacja. Nie wiem, czy ty to widzisz, ale manipulacja trwa. Manipulacja na twoim umyśle, żeby cały czas wprowadzać różne grupy społeczne, różne grupy wiekowe w stan hipnozy do zaszczepienia. Ale najpierw musimy mieć wiarygodne wyniki badań, bo cały czas stoję na stanowisku, że bezpieczeństwo pacjentów jest priorytetem, dodał Adam Niedzielski. Bardzo ciekawa informacja. Niesamowita, niesamowicie ciekawa informacja. Mamy badanie kliniczne. W badaniu klinicznym udział wzięło dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dzieci, które otrzymały placebo lub szczepionkę Pfizera. U osiemnastu młodych ludzi po podaniu placebo doszło do zakażenia covid dziewiętnaście. Niesamowite to jest. Koronawirusa nie stwierdzono ani u jednego dziecka zaszczepionego preparatem Pfizera. Normalnie takie badania. Kto to zlecił? Kto to przeprowadził? Jak to sprawdzić? Po prostu cuda się dzieją na świecie. Szczepionka Pfizera oparta jest o, fra- o fragment M R N A wirusa. Po podaniu preparatu układ odpornościowy zacznie wytwarzać przeciwciała, a także zapamięta tę reakcję w organizmu. W związku z tym przy kolejnym zetknięciu z SARS-CoV dwa będzie mieć większą szansę na obronę przed wirusem. Będzie mieć większą szansę na obronę przed wirusem. Szczepionkę Pfizera podaje się w dwóch dawkach. Jest skuteczna w ponad dziewięćdziesięciu procentach. Mam pierwsze pytanie. Dlaczego osoby zaszczepione nadal muszą nosić maseczki, zachować od, y, dystans społeczny, nie mogą latać, nie mogą y, korzystać z życia na prawach naturalnych, tak jak to każda osoba, która urodziła się na tym świecie, ma prawo do oddychania, do chodzenia, do korzystania z życia, do korzystania nawet z tych rzeczy, które zostały wytworzone przez naszych przodków, ponieważ to nasi przodkowie pozostawili nam w spadku, a my jako spadkobiercy tych rzeczy po prostu przychodzimy i przejmujemy te rzeczy. Możemy wyrwać z gardła takim ministrom od, od, od chorób swoje prawa, bo oni nie rozumieją, że my mamy swoje prawa do oddychania, tak? I e, że nie potrzebujemy takich preparatów. Ale co tu dalej czytamy? Czytamy dalej tutaj w tym, w tym całym e, e, artykule Medonetu. Co jest bardzo ciekawe, jeśli wchodzisz na strony tego typu, po prawej stronie umów wizytę online u lekarza, czeka na ciebie czterystu siedemdziesięciu trzech lekarzy online. Przecież brakuje lekarzy. Jak to jest możliwe, że brakuje lekarzy z jednej strony, a z drugiej siedzą na internecie czterystu siedemdziesięciu trzech lekarzy i czeka na konsultacje? Po prostu ktoś ci wciska kit. Od rana do nocy. Od rana, kiedy włączysz wiadomości, do wieczora, do, dopóki grają dla ciebie wiadomości, ktoś ci wciska kit. Daje ci tą wiadomość z różnej strony. W zależności od tego, jakiej grupie jesteś społecznej, jak rozumiesz świat, taka wiadomość do ciebie dotrze i taka wiadomość będzie na ciebie oddziaływać. Co czytamy dalej? Ile osób w Polsce zmarło po szczepionce na COVID dziewiętnaście? Dane rządu. Bardzo ważna informacja. Klikamy na to i mamy, uwaga, ile osób zmarło, jakie są komplikacje. Uwaga, stwierdzono, za momencik tutaj zobaczymy, stwierdzono, nie będę wszystkiego tutaj czytał, stwierdzono tak zwanych nopów, dane z dwudziestego marca, cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt dwa zgłoszonych przypadków dotyczących łagodnych odczytów poszczepiennych, czyli zaczerwienienia albo krótkotrwałej bolesności w miejscu ukłucia. Ciężkie objawy odnotowano u siedmiuset trzydziestu szczepionych Polaków, z czego, uwaga, czterdzieści jeden zmarło. Ja jak patrzę na to z perspektywy osoby, która wie, jak zadbać o swoje zdrowie, wie, jak funkcjonuje organizm i mam wystarczającą wiedzę, żeby zrozumieć, że to wszystko jest ściema, to według mnie minister zdrowia zabił tutaj kolejne czterdzieści jeden osób szczepionką. U siedmiuset trzydziestu osób spowodował ciężkie objawy szczepionką, która jest im niepotrzebna. Ale mamy tam jeszcze jeden artykuł, który jest w tym wszystkim zawarty. Coraz więcej młodych pacjentów w szpitalach z powodu COVID dziewiętnaście. Dlaczego te wiadomości tu się pokazują? Dlaczego jest taki zlepek wiadomości? Najpierw przekazuje ci się wiadomość w formie takiej chętni, szczepionek wystarczy, zapisujcie się, będziemy szczepić. A później się pewnie ktoś zapy-, zastanowi, zaraz, zaraz, ale czy szczepionka jest bezpieczna? Ciekaw jestem, ile osób umiera. Już jest wiadomość tutaj. Jest wiadomość. Jak popatrzysz na ilość szczepień, które zostały przeprowadzone i powiesz, a tylko czterdzieści jeden osób zmarło, to nie popatrzysz na to z takiej perspektywy, że skoro wykonano sześć milionów szczepień, to aż czterdzieści osób zmarło, które mogły żyć, jakby nie przyjęły tego preparatu. Bo jeśli popatrzysz na to z perspektywy mojej, która niekoniecznie musi się z tobą zgadzać na tym etapie, to siedemset trzydzieści osób ma ciężkie objawy poszczepienne, a mogło ich nie mieć. Ponieważ nic im nie zagrażało, a teraz zagraża im utrata zdrowia lub życia. I teraz mamy następną rzecz. Coraz więcej młodych pacjentów w szpitalach z powodu COVID dziewiętnaście. Dlaczego to się mówi? Żeby stworzyć wrażenie, że młodzi ludzie też muszą się zaszczepić.
I czytamy młodych ludzi, jak to jest napisane, bo ten artykuł to w ogóle jest takie cielemele polane wodą po prostu. Jak zwróciłeś uwagę od początku całego korona, całej tej pandemii chińskiego potopu, wszyscy przekazujący nam informacje są cholernie co do jednej sztuki, co do jednej osoby przygotowani, żeby przekazywać ci dane. Oni codziennie wiedzą, że pozytywnych wyników było, nie wiem, dwadzieścia siedem tysięcy sto sześćdziesiąt cztery i zmarło sześćset trzydzieści dziewięć osób. Wiedzą dokładnie co do jednej osoby, która była pozytywna, która zmarła z tego powodu i tak dalej. Jak oni to robią? Jak oni to wszystko przygotowują? Dla mnie to jest mistyka. Dla mnie to jest mistyka. Ta mistyka została rozwiana w zeszłym roku, w październiku. Okazało się, że to młody człowiek po prostu bawił się wynikami i na podstawie tego zamykał całą Polskę. Ale teraz dalej już nie ma tego młodego człowieka ni oficjalnie i dalej bawią się liczbami. Natomiast tutaj mamy informację w przypadku szczepienia, jeśli nawet nie przeszło ci przez głowę, że młodych ludzi trzeba szczepić, to podamy ci informację, że jednak trzeba będzie, bo coraz więcej młodych ludzi jest niestety w szpitalach. Z tygodnia na tydzień rośnie liczba osób zakażonych koronawirusem. Obecną falę COVID dziewiętnaście odróżnia od poprzedniej struktura wiekowa hospitalizowanych osób. Do szpitala trafia coraz więcej trzydziesto- i czterdziestolatków. Ja wiem, że to są młodzi ludzie. Natomiast czy to są dzieci? Dlaczego tak się dzieje? Lekarze zwracają uwagę na kilka czynników i tutaj nie będziemy te czynniki czytać, bo to nie jest bardzo ważne. Natomiast dalej czytamy, trzecia fala koronawirusa, znowu jakby przemielone rządu, przekazywała informację, jaki jest udział zgonów procentowy, jeśli chodzi o wiek, śmiertelność i wiek. I popatrzmy sobie, w przedziale od zera do pięciu zero procent, od pięciu do dziesięciu zero procent, od dziesięciu do piętnastu zero procent, od piętnastu do, do dwudziestu nagle pojawia się jakaś liczba. Jedna setna, przepraszam, jedna dziesiąta procenta. To są dwie osoby. Nadal w Polsce do dwudziestego roku życia dwie osoby z pozytywnym wynikiem zostały uznane jako osoby, które zmarły z tego powodu. Były to osoby, tak naprawdę dorośli ludzie, bo osiemnastolatkowie, którzy, którzy mieli przewlekłe choroby przez całe życie. Przez całe swoje osiemnaście lat leczyli się. Ktoś ich przebadał, zrobił im test i stwierdzono, że one zmarły na chiński potop. To jest niemożliwe, bo później między dwudziestym a dwudziestym piątym rokiem życia znowu zero procent, między dwudziestym piątym a trzydziestym dalej zero procent, dopiero między trzydziestym a trzydziestym pierwszym, przepraszam, piątym dopiero jest jedna dziesiąta procenta. Tak naprawdę śmiertelność, która tu jest powiedzmy w miarę wysoka, to jest powyżej osiemdziesiątego roku życia. Między osiemdziesiątym a osiemdziesiątym piątym rokiem życia mamy siedemnaście procent, między osiemdziesiątym piątym mamy dwadzieścia trzy procent. Jak ostatnio sprawdzałem, to średnia życia wieku w Polsce to jest między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt.
Dlatego te osoby, które żyją już powyżej osiemdziesięciu, to już są osoby, które w każdej chwili mogą odejść. Dzisiaj przykleja im się naklejkę. Ale dzisiaj rozmawiamy o dzieciach. Dlaczego do dzieci się zabieracie? Skoro dzieci ani nie przenoszą tego, ani nie chorują, nie ma żadnego problemu, jeśli chodzi o ich wychodzenie z ewentualnych przeziębień i tak dalej, bo dzieci po prostu mają silny układ odpornościowy, to powiem wprost, ręce precz od moich dzieci. Ręce precz od moich dzieci. Bo jeśli ludzie w Polsce nie zareagują teraz i nie będą walczyć o życie swoich dzieci, to dla mnie nie jesteście w ogóle po prostu, nie wiem, dla mnie jesteście osłami, baranami, owcami. Bo jeśli sami sobie dajecie wszczepić